Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny w Farming Simulator 25. Jest to drugi film z Work in Progress na mapie Wola Zabierzowska, którą postanowiłem przenieść do Farminga właśnie 25. Pokażę wam, ile mi się dotychczas udało zrobić. No i tyle, <laughs> na tym to polega. Ale zanim do tego przejdę, chciałbym tylko szybko prosić o łapkę w górę, o subskrypcję, ponieważ chciałbym do 1500 subów dobić do końca roku, a jest to coraz cięższe. Jakiś również komentarz, żeby podbić statystyki, może być cokolwiek napisane w tym komentarzu, absolutnie. Jeżeli oglądasz to na telefonie, to masz również opcję podbicia, również będę za to wdzięczny. I cóż, i lecimy, tylko sobie włączę komendę na szybkie poruszanie się. Dobra, mamy to, więc zacznijmy może od budynków. Jak widzicie, trochę tego tutaj jest, więc sobie zacznijmy od tej części mapy. Sobie pokażę wam, jakie modele udało mi się na razie zrobić, bo na razie to jak widzicie na mapie tutaj nie ma nic, to są same budynki, nie? Także zaczniemy od tej części. Może tutaj. Tutaj mamy, nie wiem, czy wam to pokazywałem w pierwszym odcinku, jeżeli tak, to przepraszam, ale jeżeli nie, to zobaczcie. Mamy tutaj elewator zbożowy zrobiony, on już swoją drogą działa. Wiadomo, zdjęcie jest jeszcze nieaktualne, ale elewator ogólnie już jest działający. Tutaj macie jakieś tam, wiadomo, jakieś tam duperelki, jakieś tam skrzynie, takie ogrodzenie, takie silosy, tutaj jest oczywiście trigger sypu. Taki, to jest ten sam praktycznie elewator, co jest na Cybuchowie, ale jako że na Woli Zabierzowskiej też był podobny, to stwierdziłem, że no kurde, no skoro takie coś tu było, no to zrobimy też i w 25, prawda? No, tu mamy jakiś tam parking, wiadomo, jakieś tam wjazdy do garażów, bla bla bla, duperele, jakiś widlaczek, jakieś pachołeczki, kolejne samochody, tutaj można sobie spokojnie wyjechać. I tutaj macie wyjeździk z tego właśnie skupu, to jest właśnie do niego dojazd, jak widzicie. No i teraz przechodzimy tutaj, mamy tutaj domki przygotowane na razie, one będą oczywiście inaczej trochę rozstawione, będą jakieś tam, wiecie, garaże, jakieś tam krzaki, drzewa, inne tego typu rzeczy. To jest na razie stan surowy, <clears throat> sobie szykuję po prostu modele, więc tutaj mamy taki oto dom, pierwszy. Tutaj, o Jezu, wpadłem do środka. O, udało mi się wyjść. Tu mamy kolejny domek, jak widzicie, proszę bardzo. Tak o, wygląda. Tutaj mamy kolejny, taki duży, ceglany dom. Taki był, więc taki również zrobiłem. Tutaj mamy kolejny, taki inny trochę kształt domu. Jakieś tam balkoniki, jakieś tam duperelki, proszę bardzo. Coś takiego. Tu mamy kolejny, taką chałupkę fajną. Proszę bardzo, tu mamy kolejny dom. I tu mamy jeszcze taki.
Więc tutaj wiadomo, mamy takie właśnie oto domki, prawda? Dobrze, lecimy w takim razie dalej. Tam pojedziemy później. Tutaj mamy kolejny model. W ogóle zobaczcie, drogi mamy tutaj fajnie zrobione. One są na teren dekal zrobione. Myślę, że wygląda to spoko. Dajcie znać, co sądzicie. Według mnie spoko te drogi wyglądają. Jest naprawdę fajny efekcik, bo te drogi rzeczywiście się ukształtowują do terenu, a jednocześnie jest fajna teksturka. Dobra, tu mamy kolejne budynki. Tutaj mamy taki sam budynek, jak jest na Cybuchowie w mleczarni i to również będzie swoją drogą mleczarnia. A tutaj mamy taki budynek duży. Tutaj w 19 on takowy tutaj był, więc tutaj również takowy będzie. Jak widzicie, ładnie wszystko jest już zrobione. Lecimy dalej. Tutaj mamy kolejne budyneczki. Tutaj mamy, w ogóle zobaczcie godzinę startową. Zrobiłem coś takiego, że na moich mapach teraz godziną startową będzie 6:30. To będzie na wszystkich mapach, na których będę, które są mojego autorstwa, więc przyzwyczajajcie się, że u mnie takie coś po prostu będzie. Takie nawiązanie do starych farmingów, bo w starszych farmingach też tak <laughs> to wyglądało u mnie na mapach. Dobra, tu mamy sobie taki oto budyneczek, proszę bardzo. Takie jakby biuro, nie wiem jak to nazwać w sumie. A tutaj mamy taką wiatkę na belę, bo tutaj będzie skup bel w przyszłości postawiony. Lecimy dalej, lecimy tutaj do miejscowości. Tutaj mamy kolejny taki ceglany domek, proszę bardzo. Taki o, zrobiony. Tutaj mamy znowu kolejny dom. Taki, myślę, że całkiem spoko domek. Tutaj mamy ten, który jest na lipinkach wyjęty. Tutaj mamy taki fajny dom, nowocześniejszy troszkę. Myślę, że to jest całkiem zacnie wygląda. Proszę bardzo. Zobaczcie sobie. Ta cegła tutaj fajnie się prezentuje, ta tekstura cegły fajnie to wygląda. Tutaj kolejny taki domek. On jest wzięty akurat z bodaj z Cybuchowa też. Tutaj mamy kolejny dom. Taki o, proszę bardzo, też z Cybuchowa. Tutaj mamy nowy model domu, taki. Tutaj trochę roboty przy nim było, ale wygląda, myślę, naprawdę, naprawdę fajnie. Lecimy dalej. Tu mamy kolejny domek zrobiony. Proszę bardzo. Kolejny model domu, tym razem taki, by zobaczyć. Tutaj mamy wyjęty z lipinek model. Ten mamy też z lipinek. Tu mamy sklep wyjęty z lipinek, tylko zmienione logo i ikonki trochę, ale budynek jest ten sam. Więc jak widzicie, recykling modeli również ma miejsce. Tu mamy taki kolejny nowy dom, proszę bardzo. Taki ceglany, jakiś taki starszy troszkę. Tutaj taki dom, również wyjęty z lipinek.
Ten dom wyjęty z Lipinek i ogólnie na wszystkich moich mapach chyba występuje ten model. Także lecimy dalej. Trochę teksturę asfaltu też przerobiłem, jest trochę ciemniejsza i te paski zrobiłem rzadsze, bo one były za gęsto. Myślę, że wygląda naprawdę fajnie ta tekstura drogi. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, mi się ona bardzo podoba osobiście. Dalej. Mamy tu kolejne gospodarstwo, tu mamy domek wyjęty z Cybuchowa. Mamy taki garażyk. Proszę bardzo. I tutaj taki garażyk, trochę, jak widzicie, z takim wgłębionym trochę dachem. I tutaj w środku normalnie wszystko sobie elegancko jest. Lecimy dalej. I tu mamy taką, o, tu mamy budynek sklepu, również taki, jaki był na Cybuchowie. Następnie tutaj mamy kolejne gospodarstwo, tutaj mamy dom z Lipinek wyjęty. Tu jest ta wiatka taka, którą często możecie spotkać na moich mapach. Tu mamy taki oto, taką oto szopę. I tutaj jeszcze podobną, ale nie ma tych drzwiczek, tylko są trzy normalne bramy po prostu i tyle. Dalej. Mamy kolejny domek. Tutaj, jak widzicie, tutaj jeszcze jeden taki mniejszy domek. I trochę nietypowy, ale też jest. Tutaj mamy taki, tutaj normalnie będzie wjazd do garażu, tylko on jest teraz przykryty, ale ten wjazd normalnie tutaj będzie. Więc sobie możecie zobaczyć, jak to fajnie się prezentuje. Tutaj mamy znowu ten sam dom, tylko teraz tu są zrobione inne cegiełki troszkę. Tu mamy taką szopę, proszę bardzo. I tu taką szopę. To jest dokładnie ta sama, co była tam, tylko że tutaj jest z cegły czerwonej, prawda? Takiej zwykłej polskiej cegły. Więc spoko. Tu mamy ten sam dom, który widzieliście już wcześniej, tylko ze zmienionymi teksturami. To jest ta sama sytuacja. Ogólnie domów jest dużo poduplikowanych, jak widzicie, nie? Tylko są zmienione na przykład teksturki, żeby nie były takie same. Tu mamy tak, tu mamy trzeci raz ten sam model domu. O Jezu, znowu wpadłem. O, dobra. To jest ten sam dom, który widzieliście wcześniej. To jest znowu ta szopa. Tu znowu inne teksturki. Ten znowu model domu. O, i tu jest inny trochę. Ten akurat model domu jest inny. Taki tutaj był, więc taki również zrobiłem. A tu mam taki garażyk. Proszę bardzo. Tutaj mamy ten dom, który już też widzieliście wcześniej. I tutaj punkt charakterystyczny, czyli sklep. Kiedyś to był u Krysi, teraz to będzie sklep u Jolaśki. Sklep spożywczo-przemysłowy, właściciel Jolanta Waldusiowa. Myślę, że większość to nawiązanie zrozumie. Proszę bardzo, logo Unii Europejskiej jest, tak było, więc wszystko się jak najbardziej zgadza. No i tutaj taki dom zniszczony, taki był, więc również oczywiście będzie. Dobra, lecimy dalej, a możemy tutaj zajrzeć do tartaku. Tutaj mamy sobie budynek tartaku zrobiony już, jak widzicie model.
Proszę bardzo, to jest również jakaś tam piła. Wiadomo, proszę bardzo. To wszystko będzie później sobie ładnie opakowane, nie? Ten tartak wygląda tak właśnie w środku, tak jakby hala bardziej. Więc myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Kolejny budynek to jest cukrownia. Był taki budynek, więc taki budynek również jest. Proszę bardzo. Będzie to cukrownia Polcuks. Więc myślę, że fajna dosyć nazwa wymyślona przeze mnie. Tutaj mamy drugi budyneczek cukrowni, taki oto biurowy, coś ala, a tutaj coś, co właściwie nie wiem, czym jest. Tak szczerze, taki budynek był, więc no jak był, to zrobiłem, żeby się wszystko zgadzało, prawda? Więc proszę bardzo. Lecimy dalej. Teraz skoczymy sobie tutaj. Skoczymy sobie tutaj i tu jest budynek gorzelni, destylarni. Gorzelni nie, to jest destylarnia. Był sobie taki potężny budynek tutaj ceglany, więc również on tutaj, jak widzicie, jest. Fajne takie okiennice są zrobione. Możecie sobie zobaczyć. Tak to on się właśnie prezentuje. Swoją drogą robiliśmy go na live, więc jeżeli ktoś był, to widział proces tworzenia tego modelu. No i tutaj jakiś taki, wiadomo, kominek. Tutaj z tyłu będzie normalnie syp i będzie można sobie tutaj sprzedać nasze produkty. Dalej, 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 dalej. Kolejny budynek. Tutaj jest taki kolejny zniszczony dom. Jak widzicie, ten jeszcze bardziej zniszczony, już mało z niego zostało. Tu jest jakaś urwana w ogóle ściana, jakieś tam żwiry, tutaj jakaś taka dziura. Więc no resztki faktycznie już zostały tutaj, nie? Tu jest znowu ten model domu, który już dobrze znacie. Ten model też jest znany, on jest na Cybuchowie. Ten model też już wcześniej był raz widoczny, teraz tutaj jest w takiej wersji żółtej. Ten budynek też już widzieliście, tylko tutaj są zmienione cegły, tutaj garażyk. Tu jest taki mocno czerwony dom, ale stwierdziłem, że kurde, czemu nie? Jeden taki wyróżniający się może być intensywny kolor domu, bo czemu by nie, taki krwisty, nie? Taki piekielny dom. Tutaj mamy kolejny dom, taki delikatniejszy kolor. Proszę bardzo. Tutaj mamy taki, o, inny, to jest nowy model domu akurat zrobiony. Taki fajny, żółty. Możecie sobie zobaczyć, wygląda całkiem spoko. Tylko widzę, że tu coś nie jest spoko, więc przy okazji będę musiał to poprawić. <laughs> A widzicie, niestety, no, błędy się zdarzają, człowiek na nich nie zwrócił uwagi, ale tutaj dobrze, że to zauważyłem. Także sobie od razu to zanotuję. Dobra, zanotowałem. Lecimy dalej, po odcinku sobie to, po nagrywaniu sobie to poprawię. Tu mamy kolejny budynek domu, też nowy modelik, proszę zobaczyć. Tak oto się prezentuje. Myślę, że całkiem nieźle.
I z domów to by było w sumie na tyle. Lecimy jeszcze tutaj. Tutaj mamy handlarza zwierząt. Tutaj taki będzie fajny zielony kolor. Taki trochę tak, to jest ten sam, co jest na Cybuchowie swoją drogą, tylko zmieniłem teksturę na zieloną, więc będzie sobie tak wyglądał. I tu macie logo Zwierzeks. Proszę bardzo, takie będzie logo Zwierzeks z taką oto głową krowy. Więc tak będzie wyglądało logo handlarza zwierząt. I jeśli chodzi o budynki, to jest chyba tyle, co mógłbym wam pokazać na razie. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ są jeszcze budynki placeable. Już sporo ich zrobiłem. Pokażę wam, co mi się udało dotychczas zrobić. W sensie budynki, które będą grywalne do kupienia. One będą na start na gospodarkach. A mianowicie, zacznijmy od tego garażu. Czekaj. Będziemy koło tartaku tutaj stawiać. Tu mamy taki garaż. Zaraz wam pokażę je z bliska, tylko sobie kupię wszystkie. Po kolei, proszę bardzo. Tu damy to, tu damy to, tu damy to, tu damy to. I widzicie, trochę tych budynków już zrobionych jest, prawda? Jeszcze mamy dom jeden zrobiony. Proszę bardzo. Więc tak, jesteśmy w tym miejscu. I zacznijmy może od domu. Taki mamy sobie model domu. Proszę bardzo. To będzie nasz grywalny dom. Tutaj macie trigger do przebierania się, a tutaj możecie sobie normalnie spać. Tak się dom prezentuje, proszę sobie zobaczyć. Taki model był, więc taki model również teraz będzie, prawda? Tutaj mamy taką oto wiatkę grywalną. Taka tam standardowa wiata, nic nadzwyczajnego, drewniana, wyjęta żywcem z Cybuchowa, muszę przyznać. Ta sama jak ta, ona jest po prostu skopiowana z Cybuchowa. Oczywiście wrota można sobie elegancko otworzyć i wjechać sobie do środka. Ten budynek tutaj, on jest już nowy. Tego budynku nie było, proszę zobaczyć. Tutaj można sobie wszystko ładnie potwierać. Tak wygląda w ogóle z boku. Tak się prezentuje ten budynek. Można sobie wejść do środka. W środku macie oczywiście światełka. Proszę bardzo, możecie sobie zapalić. Tutaj, oczywiście w tych sekcjach również światła są. Proszę bardzo. I tutaj również światło jest. No i te drzwiczki u góry też da się otworzyć tutaj, to co macie. Proszę zobaczyć. Więc jeżeli sobie podstawicie jakąś drabinę czy coś, a może nawet zrobię jakąś drabinę do tego, to tu można sobie normalnie wejść. Jest tu nisko, co prawda, ale jeżeli ktoś by chciał na przykład sobie jakieś kostki tu układać, czy coś na strychu, to taką możliwość będzie oczywiście miał. Jest to możliwe. Także lecimy dalej. Do garażu, może tego tutaj. Ten garaż jest wzięty również żywcem z Cybuchowa. Także tak on się prezentuje. Oczywiście można tutaj Światło zapalać. Wrota się normalnie otwierają, proszę bardzo. Nic nadzwyczajnego. Tutaj mamy kolejny garażyk, to jest akurat nowy. Zrobiony, proszę bardzo. Taki mniejszy trochę, jak widzicie, ale również jest, więc jakiś tam sprzęcik sobie możecie tutaj upchać. Mamy kolejny nowy garaż. Proszę bardzo, można sobie wejść do środka. Tak wygląda w środku ten garażyk. Można sobie oczywiście te wrota tutaj potwierać. Tutaj te drzwi również. Tutaj macie światło. Proszę bardzo. Działa, działa, działa. Tak wygląda on z przodu, z otwartymi wrotami, więc myślę, że całkiem, całkiem ciekawy również. Dalej. Tu mamy takiego blaszaka typowego, którego możemy sobie otworzyć i tutaj wejść sobie do środka. Wiecie, no jakiś tam samochodzik czy coś. Myślę, że całkiem spoko patencik. Taki blaszak był, więc takiego również zrobiłem. Dalej. Tutaj mamy taki duży garaż, on również jest wzięty z Cybuchowa, tylko ze zmienionymi trochę teksturami. Ot cała różnica, ale w środku oczywiście wszystkie bramy tutaj ładnie działają. Tutaj nie ma się co bać. Światła do zapalenia, to samo w tej sekcji. Proszę bardzo. O, jak widzicie, normalnie wszystko działa, także jest git. Dalej, tu mamy taką wiatkę zrobioną. Proszę bardzo, taka tutaj wiateczka, a tutaj jest do wejścia do środka, więc tutaj może jakieś tam worki czy coś będziecie mogli sobie kłaść, czy tam jakieś tam, nie wiem, rzeczy do przenoszenia w łapie, nie? Będzie taka możliwość. Tak się ona prezentuje. Tutaj proszę bardzo. Kolejny budynek, czyli tu jeszcze zostało to, tak? Wszystko sprawdziłem, tak. Jeszcze zostało ten garaż. A czy taka stodoła bardziej. Tutaj oczywiście również sobie można wejść do środka. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. Światło oczywiście działa. Tutaj macie takie drzwi jeszcze jedne. Można sobie je otworzyć. I tutaj macie taki garaż. Tutaj światło również jest. I można sobie tutaj otworzyć tę bramę metalową i macie sobie normalnie wyjazd. Jest to trochę nieintuicyjne z tymi drzwiami, ale właśnie taki był zamysł, że ma być to takie polska stodoła, trochę nieintuicyjna, nie? Że zamiast drzwi się otwierać do środka, otwierają się od zewnątrz. Więc no to tak będzie, nie? Tak niech będzie. Tutaj tak sobie jak upchacie jakiś ciągnik coś, to miejsce na spokojnie będziecie mieli. Więc tak się ten budynek prezentuje i to jest chyba tyle, co mam na razie wam do przekazania i do pokazania. Więcej rzeczy na razie nie mam. Dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie moje postępy prac nad mapą. I cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!